Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko zwoljena, Maryja, ziślij nam, spuści nam, Kyrie eleison, Twego dziela Chrzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż nosimy, Pana ciaczy, Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt.
Eleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, Panie.
Piękna królowa naszego narodu z Jasnogórskiego przygląda się tronu. Każdy dziś pielgrzym przed Tobą klęka, Ciebie wielbi ziemia nasza, Tobie służy cała Polska. O królowo nasza i najlepsza Matko, te sierpniowe dni ukazują nam, jakim darem Bożym jesteś dla naszego narodu, jakim jesteś darem i jaką cudowną obroną. Iluż to pielgrzymów nawiedziło Cię i nawiedza, a iluż jest w drodze podążając na Twoje imieniny i na Twoje święto, by dziękować i prosić o Twoje wstawiennictwo. Jesteśmy nie tylko indywidualnie, lecz i narodowo związani z Maryją. Maryjność jest naszą osobliwością narodową. Nasze życie osobiste i narodowe płynęło zawsze i płynie głębokim nurtem maryjnym. To już trzeci dzień modlitwy nowennowej, przygotowującej nas do świętowania Twoich królewskich imienin. Pod płaszcz Twój się tulim, gdy skrada się wróg, Matko pięknej miłości, udaruj nas radością, miłością i pokojem.
Przychodzimy, aby dać się formować, wychowywać, aby wzrastać pod Twoim okiem, nie tylko w latach, ale także w mądrości, w łasce Boga i w łasce ludzi. W dzisiejszej Ewangelii uczony w piśmie pyta Jezusa, które przykazanie w prawie jest największe, które jest tym pierwszym, najważniejszym. Jezus nie zniechęca się niesprzyjającym nastawieniem faryzeuszy. Odpowiada szczerze i prosto, mówi o najważniejszej rzeczy na świecie, o miłości. Przykazanie miłości zaczyna się od Boga. Bóg nie może być na końcu kolejki naszych wartości. Bóg zawsze jest pierwszy, tylko On jest Panem naszego życia. Wiara przeminie, nadzieja przeminie, miłość zaś pozostanie. Ten, kto to zrozumiał i tym żyje, niedaleko jest Królestwa Bożego. Święty Bernard z Clairvaux, wielki czciciel i wielbiciel Maryi, słynął z miłości do Matki Bożej i powiada, że miarą miłości jest miłość bez miary. Te przepiękne słowa były mottem jego ziemskiego życia. Matko pięknej miłości, tak licznie gromadzimy się przed Tobą, bo nie ma jak u mamy. To matka umie nas wysłuchać i pocieszyć. Matka to słowo, które wywołuje szybsze bicie serca u dziecka. Błogosławiony prymas tysiąclecia kardynał Stefan Wyszyński miał zwyczaj zabierać wszędzie ze sobą obraz Matki Bożej. I tam, gdzie nocował, stawiał przed sobą. Ta matka umęczona była z nim zawsze, a on powtarzał: jeżeli przyjdzie zwycięstwo, to przyjdzie przez Maryję. A święty Jan dwudziesty trzeci, papież dobroci, powiada: Maryjo, imię Twoje jest na moich wargach i w moim sercu. Od najwcześniejszych lat mego życia, od dzieciństwa uczyłem się kochać, Cię kochać jak matkę, wzywać w niebezpieczeństwach i ufać w Twoje wstawiennictwo. Weźmy ją w swoje życie, Matkę Jezusa. Ona będzie uczyć mieć serce matczyne dla drugiego człowieka. Kochajmy ją. Ona nauczy nas kochać ludzi. Będzie matką dobrej rady i będzie na dni trudne naszą pocieszycielką. Bez matki człowiek jest sierotą. Człowiek kochany potrafi kochać. A tak bardzo tej miłości brakuje nam we współczesnym świecie.
Dlatego trzeba usłyszeć echo całego życia narodu w sercu Matki, Matki i Królowej, wołał święty Jan Paweł drugi. A jeśli bije ono tonem niepokoju, jeśli odzywa się w nim troska i wołanie o nawrócenie, o umocnienie sumień, o uporządkowanie życia rodzin, jednostek, środowisk, trzeba to wołanie przyjąć, bo rodzi się ono z miłości matczynej, która po swojemu kształtuje dziejowe procesy na naszej polskiej ziemi. W tym sercu możemy znaleźć schronienie. Próbujmy rosnąć na postawę matki, która kocha i ma serce dla innych i inne ma serce niż ten świat. Matko, prowadź nas do Chrystusa, abyśmy z nimi przez Niego doszli do Ojca w jedności Ducha Świętego. Modlimy się za Kościół Ojca Świętego Franciszka, Episkopat Polski, obecnego wśród nas księdza biskupa Janochę, który prowadzi rozważania nowennowe. Modlimy się za osoby życia konsekrowanego, za ojca generała, ojca przeora, za radiosłuchaczy i telewidzów, dobrodziejów Jasnej Góry w intencjach wpisanych do Księgi Apelowej, pielgrzymów dnia dzisiejszego z kraju i z zagranicy, za chorych i cierpiących, za naszą ojczyznę, za pana prezydenta i rządzących, o pokój w Ukrainie i świecie, za Polonię, za media katolickie i publiczne, za parafię Dębnica w archidiecezji gnieźnieńskiej, którą nawiedza dzisiaj Matka Boża w cudownej kopii jasnogórskiego obrazu. O Boże błogosławieństwo dla księdza Tadeusza Dzieszko, mamę Marię i rodzinę, Zygmunta, o życie wieczne dla świętej pamięci Józefy i Moniki, Mieczysława i Stanisława. Z nami na modlitwie trwają pielgrzymka rowerowa z Galiszewa z księdzem Bronisławem, piętnasta pielgrzymka rowerowa Peregrynus z Otwocka z księdzem Bronisławem, pielgrzymi z Rzepina z księdzem Stanisławem, pielgrzymka rodzinna z Głuchowa, pielgrzymka Fil- Filczycka w diecezji siedleckiej, pielgrzymi pieszej pielgrzymki Wyry z archidiecezji katowickiej z księdzem Kazimierzem i Henrykiem, pielgrzymka rowerowa z Tarnowskich Gór Repty Śląskie z księdzem Piotrem, czuwanie podejmą parafia świętego Pawła Wieliczka i parafia Wszystkich Świętych Zakliczyn.
Wszystkie intencje włączamy w modlitwę różańcową, rozważając tajemnicę modlitwa Pana Jezusa w Ogrójcu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, a zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują. Modlitwie apelowej towarzyszy zespół z Wieliczki Prowadź mnie. Polecamy wszystkie intencje, o które proszą nas pielgrzymi i których w stanie nie jesteśmy wszystkie odczytać. Również modlimy się w pięćdziesiątą rocznicę ślubu Józefa i Józefy Palkiewicz, w sześćdziesiątą trzecią rocznicę urodzin Dariusza Gonta o łaskę zdrowia, o zdrowie dla Dariusza Sojda. Pod Twoją obronę się święta nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Pośredniczko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi. Maryjo Królowo Polski, Matko Pięknej Miłości, prosimy o udzielenie błogosławieństwa apelowego księdza biskupa Janochę.
Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.